Cześć! Właśnie wyszła nowa i ostatnia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wersja Minecraft Preview. Niestety rozpoczyna się już przerwa świąteczna, podczas której w nowych wersji nie otrzymamy. Tak więc, aby uczcić ten rok Minecrafta, zostawcie pod tym przeglądem pięćdziesiąt łapek w górę i zachęcam również do subskrypcji kanału. Z góry dzięki. Ja już nie przedłużam i zapraszam na przegląd. Podczas załadowania lejka lub dropera książkami, kiedy ten jest podłączony do rzeźbionej półki, półka zacznie się zapełniać. Slajmy i kostki magmy nie pojawiają się już w miejscach o wysokości niższej lub równej dwóm blokom. Najazdy uruchamiają się teraz poprawnie podczas wkroczenia do wioski z efektem Bad Omen, kiedy gracz jedzie na koniu lub leci elytrą. Narzędzia nie powinny się już zużywać mega szybko podczas szybkiego ataku. Takie coś można było i w sumie dalej można zaobserwować podczas niszczenia łódki siekierą. Lejki poprawnie zbierają teraz wiele typów przedmiotów zamiast jednego, który został zebrany jako pierwszy. Według twórców konie nie mogą już przechodzić przez płotki pokryte dywanami podczas popychania ich. Hitbox Vexa został wyśrodkowany, Vex dostał nową animację ataku podczas szarży z pustymi rękoma oraz Vexy renderują teraz przedmioty trzymane w rękach. Niestety tego wam nie mogę pokazać, gdyż Bedrock jest zbyt ułomny, aby pokazać hitboxy lub przywołać moba bez inteligencji. Ponownie do łodzi i wagoników mogą wsiadać Vexy i Alleje. Minecraft wyświetla teraz komunikat z ostrzeżeniem przed przekierowaniem poza grę, na przykład wtedy, gdy chcemy zgłosić błąd. Oczywiście zmiany sterowania dotykowego i zmiany techniczne również się pojawiły, ale z oczywistych względów nie mogę wam ich zaprezentować. Twórcy wspomnieli nam o zmianie, jaka zaszła tydzień temu, a mianowicie ta, dzięki której gracze i moby nie są już podpalani przez ogniska. Stwierdzili oni, że był to błąd i został naprawiony. Jednakże przepraszają wszystkich graczy, którzy dzięki temu tworzyli jakieś mechanizmy. No i to tyle w dzisiejszej wersji preview. Jest ona mała, a ja miałem nadzieję na jakąś świąteczną niespodziankę i nowości z jeden kropka dwadzieścia. Ale niestety to dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak mówiłem na początku, zostawcie tu pięćdziesiąt łapek w górę i uczcijcie ten rok Minecrafta. Zachęcam również do subskrypcji kanału. Dzięki za oglądanie filmu do końca. Cześć!